Toni, dostałam mutacji, czemu muszę robić za faceta w tym związku?
Bo jesteś pierdolnięta.
Kurwa, znowu ta zdzira do nas wypisuje na te messengery.
Kurwa Cheryl Czarnobyl, odbieraj kuźwa Poli, moja siostra puściła cichacza i nie da zi wytrzymać, to twoja kuzynka Tess, no odbieraj, potrzebuję pomocy.
Kuźwa, mało cię matka uczyła, by nie olewać ludzi? Co masz na myśli, Bettina? Czemu nie odpisujesz, cwelu? Jak naślę na ciebie black chuja, to zobaczysz.
Gdy na wojnę wyruszałem, odprowadzał mnie mój teść. Miał ze sobą sześć walizek.
Kurwa, nie doruchałem ją i poszła do jakiegoś Reggie, czy chuj wie mu Reggie Redds, nie wiem.
Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie, to jest teraz trend.
Hmm, co to za nowe zioła od tego popaprańca z farmy?
Kacyka bum kabum bum.
Chica chica bum kabura bum.
Co one kurwa kombinują?
O ja pierdolę. Je.
Chyba wzięłam tego za dużo, bo łeb mnie napierdala gorzej niż czołgi z drugiej wojny światowej.
Odpierdol się Kevin Overcia, trzeba ci zrobić fotę na Insta, bo raz w życiu się odpierdoliłaś. Hej skarbusiu kochany mój. Jak sobie żyjesz, kochanie moje? Wiesz, że cię kocham.
No czego chcesz?
Zrobisz mi dzisiaj minetkę z palcówą?
Do reszty cię ochujało?
Hej piękna.
Łapy precz stulejarzu.
Nie daj się prosić Weroniczko samiczko piczko.
Mówię, zostaw mnie kurwa, bo farma ci wszystkie narządy pokradnie włącznie z twoim chujem, a zapomniałam, przecież go nie masz.
Zluzuj majty Weronika.
Ja pieprzę, zostaw mnie na paleńcu z takimi przytyczkami, to do swojej matki zapieprzaj. Halo, Siemson Bettina.
Co?
Kurwa Bettina, nie bierz już tych dragów z farmy, jak tak zareagowałaś. A ja nie wiem, kto jest lepszy, Archie czy Red w łóżku. Jeszcze ten kutafiasznik chciał mnie przeruchać. Masakra Bettina.
Engines warm and ready.
Ty jesteś ruda, ta, na pewno ruda, ta, zielona ruda, dobrze to wiem, ty jesteś ruda.
Dziękuję bardzo za obejrzenie tego pseudo-kraka. To mój pierwszy krak, więc proszę o wyrozumiałość, jeśli byłby trochę sztuczny. Pracowałam nad nim cztery godziny, więc mam nadzieję, że docenicie moją pracę. Do zobaczenia, kochani.
Thank you very much for watching this pseudo crack. This is my first crack, so please be understanding if it would be a bit artificial. I worked on it for four hours, so I hope that I will appreciate my work. See you guys.